Witam ponownie na kanale Rozalskagotuje. Dzisiaj makaron z pomidorami i z serem feta. Zobaczcie, tak wygląda. Szybkie, proste danie, bezmięsne, bardzo zdrowe, bardzo pyszne. Zapraszam na film. I zaczynam od przygotowania pomidorów. Tutaj mam pomidory z mojego własnego ogródka, świeżutkie. Pomidory zaleję gotującą wodą, wrzącą wodą, sparzę, żeby zdjąć skórkę. Robię to w ten sposób. Pomidory trzymamy w gorącej wodzie dosłownie chwilkę, około minuty. Teraz wyleję wodę i obiorę pomidory ze skórki. I teraz skórka bardzo ładnie schodzi, jak widać. I tak wyglądają pomidory po obraniu ze skórki. Pokroję teraz pomidory na plasterki. Następny. I tak wyglądają pomidory po obraniu ze skóry i po przekrojeniu na grube plastry. Tutaj mam dwa kawałki sera. To jest ser feta. I teraz ułożę wcześniej przygotowane pomidory wokół. Ułożę kolorami na przemian. Tutaj mam ząbki czosnku. Pokroję na drobniejsze kawałki. I też dodam do pomidorów.
Posolę pomidory. Dodam też bazylii świeżej. A teraz dodam oliwy z oliwek. Tak przygotowane pomidory będę piekła w piekarniku około 40 minut. Piekarnik jest nagrzany na 180 stopni. I tak wyglądają pomidory z serem po wyjęciu z piekarnika. Wyglądają naprawdę apetycznie i bardzo ładnie prezentują się, jak widzicie. A teraz wymieszam pomidory razem z serem. Robię to w następujący sposób. Ser jest bardzo mięciutki i pomidory też. Tutaj mam makaron świderki, który wcześniej ugotowałam i dodam teraz do naszej potrawy. I dokładnie wszystko wymieszam. A ja już się z Wami na dzisiaj żegnam. Serdecznie dziękuję za uwagę. Dziękuję za subskrybowanie mojego kanału, za łapkę w górę. I zapraszam na następny film. Do zobaczenia.